Wyczuwam część drugą specjału.
Widzowie, nastał ten dzień. Wiem, że czekaliście na to 2 tygodnie.
Ale musieliśmy dopracować go do perfekcji.
W dzisiejszym odcinku nasz kolega Filip przygotował dla nas 10 różnych produktów.
I naszym zadaniem będzie spróbować zgadnąć ich cenę. Dodatkowo będziemy ze sobą rywalizować.
Rywalizacja będzie wyglądać tak, że mamy przy sobie karteczki i na tych karteczkach zapisujemy ceny, które myślimy, że mają dane produkty i kto będzie bliżej ceny prawdziwej, ten dostaje punkt. I na końcu te wszystkie punkty podliczymy i zobaczymy, kto wygra. Jest jeszcze jeden mały twist.
Jeżeli ktoś trafi cenę idealnie, dostaje 2 punkty. To co? Zaczynamy!
Zaczynamy!
Filip, podasz pierwszy produkt?
Podaję pierwszy produkt.
Co to jest?
Wow, co to?
Wafle ryżowe? Ile tu jest wafli? 4 sztuki.
Pokaż, ile to ma gram? 65 gramów ma cała paczka.
65. Ja szczerze nie wiem, po ile takie wafle po prostu chodzą.
Nie mam pojęcia, wiem, że zwykłe ryżowe, one są w miarę tanie, a takie z czekoladą?
No właśnie, to nie jest taki drogi produkt.
Nie mam pojęcia.
Ale też zobacz, że to są tylko 4 sztuki, nie? To nie jest jakaś wielka paczka.
Tylko 4 sztuki, faktycznie. Po tej stronie są dwie, po tej są dwie.
Mhm.
Okej.
Myślę, że możemy strzelać, co?
Ja już wiem cenę, strzelam.
Ja już coś tam wiem, no. 3, 4, 2, 2,49.
Okej. 4,99 zł.
Ty myślisz, że tak dużo?
Tak myślę.
Na ten moment sam nie wiem, kto wygrał. Różnica będzie na żyletki. Czekaj, wafle wyczek. Cena to była 3,59, więc Antek wygrał.
Aj, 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 aj.
Jest. Punkt leci na moje konto.
Niestety.
Do następnego produktu będziemy potrzebowali deski, ostrego noża oraz dwa talerzyki.
O kurde, co to jest?
Co to jest? Co to za dziury?
Co za dziury?
Ale nie wiem, to jest jakaś morela?
Jest ciężkie, ale nie wygląda tak jak pomarańcza taka naturalna, to jest za duże.
No.
Nie jest to. Nie mamy pojęcia, co to jest w ogóle za owoc, nie?
No, będziemy w ciemno, w ciemno.
No, w ciemno, w ciemno.
A ile to waży mniej więcej? Pokaż jeszcze.
Takie
700?
700. Potrzebowaliśmy tego noża w ogóle, nie?
600? No. Mocno, mocno musisz, mocno musisz.
On chyba nie jest ostry. A masz ten z ząbkami? Z ząbkami będzie lepiej.
Pokaż, pokaż. Nie mam nic.
Brawo.
Dobra, ja spróbuję przegrywać, no.
A, grapefruit, dobra.
Widzowie, po przekrojeniu wiemy już, że to jest grapefruit. Nigdy go nie jadłem, Antek pewnie też, więc teraz go próbujemy i za chwilę będziemy zgadywać ceny.
Gorzki.
Taki gorzki trochę, ale ja już chyba jestem gotowy, żeby zgadnąć cenę. To co? Piszemy, piszemy.
Piszemy. 3, 4.
Złoty 99.
2,19.
Zobaczymy.
Okej. Okej, grapefruity zjedzone. Ciekawe, kto był bliżej.
Cena to było 3,38, więc
Aj, aj, aj.
Wow!
ponownie wygrał Antek.
No nie.
2 punkty, 2-0.
Znowu on. Poprosimy kolejny produkt.
Po gorzkim grejpfrucie pora na osłodę.
Oj, grześki.
Oj, mega grześki.
Grześki są takie, wiecie, popularne dosyć wafelki, nie?
Popularne i one nie słyną z tego, że są drogie.
Dawno, dawno ich nie kupowałem, ale no wiem, że nie są na pewno jakieś najdroższe.
Tak. Pamiętajmy, że to są mega grześki, nie?
Mega grześki są na pewno tańsze niż te zwykłe.
Tak. Kurczę, nie wiem.
No nie wiem, kiedyś je często kupowałem, ale dawno ich teraz nie jadłem, więc nie pamiętam tego ceny.
Ale inflacja też teraz szaleje, nie? Więc to ceny też rosną.
Dobra, ja myślę, nie ma co się zastanawiać, już piszę cenę.
Ja myślę, że mogę pisać, tak.
Okej.
3, 4.
Tak samo jak wcześniej, złoty 99.
Złoty 59.
Oj, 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 blisko.
Cena to było 2,39, więc tym razem wygrywa Wiktor.
Oj, oj. Drogie, drogie.
Ale drogie.
Ale w końcu mam punkt, w końcu mam punkt. Ale drogie grześki, drogie.
Ile? Ile to kosztowało?
Ja
To
2,39.
myślałem jeszcze, że były tańsze, nie?
bardzo dużo.
Masakra, ale przynajmniej mam punkt.
Filip, możemy prosić kolejny produkt?
Trzymajcie, chłopaki.
Dole sour spaghetti.
O kurde.
Ale to jest mango, zobacz, to chyba droższe.
Mango, mango to jest takie 6, 7.
Mango.
6, 7. To jest kwaśne, kwaśne.
150 gramów, zobacz, XXL, XXL, zobaczcie.
XXL, XXL.
Jest napisane XXL, także to dodatkowo zwiększa cenę.
Pewnie kosztuje więcej.
25% soku owocowego fruit juice. Zobaczcie.
Smak mango marakuja.
No to wygląda premium.
Premium, takie dla VIP-ów trochę, nie?
No, czyli dla nas.
Czyli dla influencerów na przykład. No nigdy nie jadłem takich żelków.
No ja też nie, to się muszę przyznać.
Takiego smaku jeszcze nigdy nie widziałem.
Ale po ile to są żelki?
Więc nie wiem, żelki są zawsze takie droższe trochę.
One chyba nie są takie tanie, nie?
Na pewno... Ja myślę, że to jest takie pomiędzy 6-7 zł.
Myślisz? A nie więcej? Nie 7-8?
Nie wiem.
No dobra, napiszmy, zobaczymy, kto będzie bliżej.
Dobra, strzelamy cenę, strzelamy cenę. Okej.
3, 4.
6,99.
7,09.
Zobaczymy. To jest bliżej.
A to jest mała już różnica.
No.
Cena to było 4,99, więc Wiktor wygrywa.
Co? Wow. 4,99, ale dobra.
Ojej.
Mamy remis.
Odrabiam się, odrabiam się.
Co tak mało, co tak mało.
Dwa punkty, dwa punkty.
Idziemy łeb w łeb, a wy napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygra ten odcinek.
Kto zgadnie, temu przypniemy serduszko w komentarzu.
Tylko nie oszukujcie.
Filip!
Filip, chodź.
Teraz mój ulubiony produkt. Trochę mięsiwa dla was.
Co to?
Co to jest?
Kiełbaski śląskie szynki. To jest ogólnie mięso, więc to nie będzie na pewno tanie, nie będzie tanie.
To będzie drogie, no. 95% mięsa wieprzowego, czyli jak porządnie pewnie jakoś.
Masa 270 gramów.
Okej.
Termin ważności.
To może spróbujmy, co?
Przeterminowane prawie. <laughs>
Spróbujmy może produktu.
Spróbujmy, spróbujmy. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony rodzaj parówki.
Pachnie spoko, pachnie jak mięso, no.
Pachnie mięsem, no. Ale nie no, spoko, spoko, spoko.
Zobaczcie. Otwieramy, otwieramy. Komisyjne otwarcie.
Bierzemy sobie po jednej, co?
Próbujemy to co po jednej, nie?
To co, widzowie?
Zdrowie.
Wasze zdrowie. Nie no, dobrze, nie?
Chcesz jednego?
Chcesz jednego?
Ale to nagrywam ciągle.
Kamerzysta co weźmie?
Dobra. Dobrze, że powiedziałeś po mnie, no.
Chcesz jednego?
No nie, no już nie.
Nie. <laughs>
Dobra, kiełbaski zjedzone, więc teraz myślę, że czas na zgadywanie ceny. Ja już myślę, że jestem pewien swojego wyboru. 3, 4, 9,99.
10,99.
Zobaczmy, kto jest bliżej.
Cena to było dokładnie 9,99.
Ej, wygrałem, wygrałem.
Więc Wiktor trafia.
Tak jest.
Trafił w punkt.
Trafiłem idealnie. Odrabiam się, odrabiam się. Produkt. O, chipsy.
Okej. 150 gramów. Są te topy, czyli one są tańsze.
Są top. One są na pewno tańsze od Lay'sów, to wiadomo. Jaki to jest 150 gramów, a smak?
Paprykowe.
Papryka. Paprykowe chipsy od Top.
Ja myślę, że moglibyśmy spróbować.
Możemy spróbować.
Pachnie dobrze.
Pachną jak chipsy paprykowe. Spróbujmy. Takie wiecie. Zwykłe chipsy, nie? Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, ile mogą one kosztować. Dowiecie się za chwilę.
Zobaczcie, że one są bez dodatków wzmacniaczy smaku. To też podbija cenę na pewno.
Data ważności no jeszcze długo.
No dobra, ja mam jakiś pomysł.
Dobra, nie ma co się zastanawiać. Dajemy cenę.
Okej. 3, 4.
5,99.
9,99.
O, duża różnica.
Chipsy kosztowały 5,15, więc znowu wygrał Wiktor.
Co tak mało?
O, <laughs> tanie te chipsy były.
Ej, no co?
Kolejny punkcik dla mnie.
To jest takie tanie? Prosimy kolejny produkt. Okej.
Co to jest?
Wygląda jak takie spłaszczone jabłko, ale jabłkiem to to nie jest.
Na pewno to nie jest jabłko.
Jakaś morela może coś takiego?
To jest jakaś morela, no coś takiego, nie?
No.
Ale znowu nie mam pojęcia, ile kosztują owoce, nie? Tak samo jak było z grapefruitem wcześniej. Tak samo nie mam pojęcia, ile to może kosztować, nie?
Na oko 150-200 gramów.
Takie to jest w miarę lekkie, nie? Lekkie takie... Nie wiem. Ja będę strzelał chyba cenę, bo nie mam pojęcia, ile to może kosztować.
Może najpierw spróbujmy, czy świeże.
Spróbujmy. Na pewno jest dobre, tak? Dobra, nie ma co się zastanawiać. Chyba strzelamy cenę właśnie.
Okej, ja mam.
Okej.
3, 4.
69 groszy.
79 groszy.
O, mała różnica. Zobaczymy, kto jest bliżej.
A w tym aparacie się to ciężko je, nie? Takie twarde jest.
Była to brzoskwinia, a wygrał Antek, bo kosztowała 2,26.
Oj. Ta.
26 za sztukę?
Teraz idźcie po łyżeczki. Teraz mam dla was utrudnienie. Musicie zgadnąć po smaku, co to jest za produkt.
To jest jakiś majonez.
Co to jest?
Co to jest? Poczekaj, co to jest?
Ej, to jest naklejka, to jest naklejka.
Madero, ej, ale coś mi przypomina ten smak, poczekaj.
Madero, Madero.
W sensie ten zapach, coś mi przypomina ten zapach.
No, o.
Pokaż jeszcze.
Taki niedobry, niedobry zapach.
Ej, wiem, to jest chrzan, wiem, to jest chrzan, to jest chrzan jak nic, ja nie lubię chrzanu, nie?
Chrzan, chrzan. Ja nie mam pojęcia, ile chrzan kosztuje, nie?
Ja nie lubię chrzanu. Dobra, próbujemy.
Nie mam pojęcia, dobra, próbujemy.
Tylko troszkę, bo ja nie chcę się...
Próbujemy to.
Zdrowie.
Tak.
No oczywiście, że chrzan.
No. Ohydne to jest. Nie, nie. Dobra, zgadliśmy, że to chrzan, ale nie zmienia faktu, że ja nie mam pojęcia, ile to kosztuje, nie? O, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Dobra.
Strzelam, ale ohydne.
Dobra, 3, 4, 7,99.
4,99.
Nie mam pojęcia.
Cena chrzanu to było 2,95,
Co ty gadasz?
Wow, mało.
Ja nie mogę.
więc Antek jest bliżej.
2,90. Ja nie miałem pojęcia w ogóle.
Odrabiam straty, odrabiam straty.
Punkt dla Antka.
Odrabię straty, ja się boję.
To ile już mam? 4?
No.
4,6, tak? Nie, 4,5.
Tak.
Dobra. Tic Tac Orange, proszę Państwa.
O. Tic Tac Orange.
Okej.
Tic Taki, klasyk.
Tic Taki, one z 2 złote kosztują.
Z 2 złote na pewno.
No, tylko czy to, że inny smak, czy smak po prostu wpływa na cenę, nie wiem, nie?
Czy one są dobre? Czy one są dobre? Nie no, Tic Taki. Nie wiem. Mi się tak kojarzą zawsze, że one są drogie i ich nigdy nie kupuję.
Aha. Ale co, wtedy ci śmierdzi z buzi czy coś?
Tak.
Spoko.
Spoko. Nie no, nie wiem. Nie wiem, ile mogą Tic Taki kosztować, nie? One są też małe, to nie są te większe takie.
No, bo większe to są bardzo drogie.
Tylko to jest ta mniejsza wersja.
To jest chyba taka zwykła, nie?
No.
Ja mam coś w głowie. Ja mam dobrą rzecz, no.
Dobra, ja też mam. Strzelamy, strzelamy. Dobra.
3, 4.
3,99.
2,19.
Oj, blisko, blisko.
Ja myślę, że jestem bliżej, tak szczerze.
Cena TikToków to 2,49, więc
No nie.
Jest.
kolejny punkt dla Antka.
Kurde, dogania mnie.
Dzisiaj mamy 5 do 5. Mamy remis. Proszę kolejny produkt.
Ostatnim produktem na naszej liście są krakersy.
Okej. Krakersy super, super, to trzeba zaznaczyć.
Okej. Krakersy super, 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 super.
180 gramów.
Nie mam pojęcia, ile kosztują krakersy, nie?
Dato.
Nie wiem, są takie losowe produkty.
No, nie wiem, czy one są droższe od paluszków, czy tańsze, chyba trochę tańsze, nie?
Nie wiem, myślę, że... Nie mam pojęcia, ile mogą kosztować.
Zobacz, Lajkonik, nie?
Nawet Lajkonik, nawet nie wiem, ile mogę strzelić, że one kosztują, nie?
Lajkonik to jest taka firma porządna w miarę. A to jest, pamiętaj, decydująca runda, czyli kto teraz wygrywa, wygrywa cały odcinek.
To jest... To prawda. Z olejkiem rzepakowym.
Oj, olejek rzepakowy to...
Produkt wegetariański.
Okej.
Nie mam pojęcia, ile to może kosztować, nie?
No ciężkie. Ostatnia runda to najcięższa chyba, nie? Ze wszystkich.
Tak. Decydująca runda.
No. To co, strzelamy?
Strzelamy, strzelamy cenę.
Dobra. Dobra.
Okej.
3, 4.
4,99.
2,49.
2,49? Nie ma szans.
Ej, ale jestem ciekaw.
No ja też.
Mi się wydaje, że to jest tanie w miarę.
Nie, nie.
Uwaga, uwaga. Cena krakersów to 4,99.
Tak jest! Aj, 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 aj.
4,99, 2 punkty dla mnie.
No to wygrałeś, wygrałeś, no.
Wygrywam całą grę.
Widzowie, dzisiejszy odcinek dobiega końca. Niestety dzisiaj wygrał Wiktor, ale ja nie pozostanę obojętny, kiedyś się jeszcze odegram.
Napiszcie w komentarzu, czy w ogóle podobają wam się takie filmy i czy chcecie więcej tego typu challenge. A teraz trzymajcie się ciepło.
Cześć!